Dzisiaj jedziemy do Bujakowa, a dokładnie do Bujakowskiego Ogrodu Parafialnego. Przy okazji opowiem Wam historię Bujakowa i pewnego miejsca kultu maryjnego, które jest stosunkowo mało znane. Nazwa Bujaków pochodzi od słów byk, buchaj. Najprawdopodobniej jest to przydomek pierwszego z władców, a w zasadzie właścicieli wsi Bujaków. Pierwsza wzmianka o Bujakowie pochodzi z tysiąc dwieście sześćdziesiątego ósmego roku, kiedy to książę opolski Władysław nadał cystersom z Rud ziemię o wielkości stu łanów w terenie zwanym Silva di Bojcow, czyli Lesie Bujakowskim. Legenda z dziesiątego wieku głosi, że pierwszy kościół w Bujakowie założył podczas przechodzenia przez Bujaków na tereny Prus święty Wojciech. Tego kościoła już tam nie ma, ponieważ jest tam teraz kościół z około tysiąc pięćsetnego roku. Dalszą historię opowiem Wam już gdzie indziej. Pierwszym historycznie wspomnianym władcą Bujakowa był Piotr z Bujakowa, wspomniany w dokumentach z tysiąc czterysta pięćdziesiątego czwartego roku. Rodzina Bujakowskich posiadała tę wieś do osiemnastego wieku. W czasie panowania tej rodziny powstała tam między innymi huta szkła. Kopalnie węgla kamiennego powstały na terenie Bujakowa mniej więcej w dziewiętnastym wieku, kiedy to panowanie we wsi objął Karol Godula. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku po plebiscytach na Śląsku Bujaków przyłączono do Polski. Najpierw w powiecie rudzkim, a później w powiecie rybnickim. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt piątym do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego wieś Bujaków administracyjnie należała do województwa katowickiego. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzecim do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego należała do gminy Ornontowice, a w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siódmy do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego do gminy Gierałtowice. Dopiero stan rzeczy, jaki jest obecnie, zmienił się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, gdy Bujaków dołączono do Mikołowa. Komunikacja miejska łącząca centrum Mikołowa z Bujakowem to między innymi linie busów K I P oraz autobus sześćset pięć. Przy kościele z tysiąc pięćsetnego roku zachowało się między innymi probostwo z tysiąc osiemset dwudziestego roku oraz szkoła, tak zwana organistówka z tysiąc osiemset czterdziestego roku. W środkowej części wioski stoi kapliczka z wojny trzydziestoletniej z lat tysiąc sześćset osiemnaście do tysiąc sześćset czterdzieści osiem. W dawnym folwarku dworskim stał wielopiętrowy spichlerz z osiemnastego wieku.
Dziś został przeniesiony do skansenu w Chorzowie. Matka Boża Bujakowska. Tutaj jest, proszę bardzo. O, tutaj. Jesteśmy teraz w ogrodzie parafialnym z-, założonym przez księdza Górka i zaraz idziemy do kościoła, który jest z tysiąc pięćsetnego roku. Jeżeli będzie otwarty oczywiście. No naprawdę ładnie tu jest. Przede wszystkim ta cisza i możliwość skupienia się tutaj, to jest naprawdę piękne. I jest taka cisza, że chyba naprawdę fajnie mnie słychać, nie? W sensie o audio mówię. Zobaczycie zaraz, o, <laughs> jak teraz słońce ładnie świeci. No, to idziemy.